Państwo, wśród pakietu ustaw antyśmieciowych, które myśmy złożyli, jest także projekt, który w konsultacji z regionem złożył poseł Janusz Śniadek, nadający dużo większe uprawnienia inspektorom pracy, jeśli chodzi o ingerencję w sposób zatrudnienia. Dzisiaj niestety jest odwrotnie, na czym cierpi pracownik. Janusz, bardzo proszę, zapraszamy Cię do tutaj powiedzenia do nas paru zdań. Janusz Śniadek.
Pozdrawiam gdańską Solidarność. Pozdrawiam na naszym kolejnym dorocznym rodzinnym spotkaniu. Polityka niskich płac prowadzona przez Platformę Obywatelską. Polityka zastępowania umów o pracę umowami śmieciowymi, umowami na czas określony, to typowa gospodarka rabunkowa, za którą płacić będą całe pokolenia. Bez przesady. Pokolenia. Coraz więcej z nas ma tą świadomość. Przy dyskusji, przy debacie o podniesieniu wieku emerytalnego pojawiły się szacunki, statystyki pokazujące, że w nowym systemie emerytalnym stopa zastąpienia, to jest stosunek ostatnich wynagrodzeń do poziomu otrzymywanego świadczenia, która dzisiaj w Polsce wynosi sześćdziesiąt procent, średnia europejska to jest siedemdziesiąt pięć procent, ale w Polsce w tym nowym systemie ta stopa zastąpienia ma spaść do około trzydziestu procent. Dla kobiet niżej, dla mężczyzn troszkę powyżej trzydziestu procent. Ale co to znaczy? To oznacza nie tylko nędzę przyszłych emerytów, ale to oznacza dramatyczny spadek popytu. Dzisiaj z racji wypłacanych emerytur rocznie do tej grupy społecznej trafia ponad sto dwadzieścia miliardów złotych. Ten spadek stopy zastąpienia oznacza, że siła nabywcza tej grupy społecznej spadnie o dziesiątki miliardów złotych. A więc ten motor, ta siła napędowa polskiej gospodarki, która ratowała nas w tych trudnych czasach kryzysu, spadnie o dziesiątki miliardów złotych. I to będzie ta cena, którą będą płacić przyszłe pokolenia. Hamowanie popytu wewnętrznego, spadek produkcji, zwolnienia.
Trzeba o tym mówić, wołać, ja o tym powtarzam na, na każdym kroku. Ale to jest cena, jaką płaci się właśnie za tą politykę niskich płac, politykę zastępowania stałych umów umowami na czas określony. To w tych zarzutach, jakie Unia Europejska w zaleceniach kieruje do polskiego rządu, jest stwierdzenie, że zastępowanie właśnie, czy, czy ta plaga umów na czas określony jest połączona czy równoznaczna właśnie z dramatycznie niskim poziomem płac w Polsce. Padły tu słowa odniesienia do projektu ustawy antyśmieciowej, tak ją nazywam, która w tej chwili jest procedowana w Sejmie. Myślę, że losy tej ustawy pokazują prawdę o tym, ile są warte te słowa, hasła rzucane ostatnio w mediach o intencji Platformy ograniczania umów śmieciowych, mówiące o zamiarze ozusowania umów o dzieło i umów zleceń. Jak wielka jest hipokryzja takich twierdzeń, nie muszę mówić, bo to oznacza tak, jakby choremu na raka chciano serwować leczenie kataru i opowiadać, że to jest jedyna potrzebna terapia. To się doprawdy do tego sprowadza, a tymczasem w Sejmie, to pokazuje prawdę o rzeczywistych intencjach Platformy, złożono wniosek o odrzucenie w całości tej ustawy, która proponuje dwie proste rzeczy. Po pierwsze, wprowadzenie formuły obowiązku wręczania umowy o pracę na piśmie przed dopuszczeniem do pracy. Dzisiaj od lat w raportach Państwowej Inspekcji Pracy pojawiają się zdania, że Inspekcja Pracy nie jest w ogóle w stanie walczyć z pracą na czarno, bo w sytuacji, gdy jest ta możliwość wręczenia umowy o pracę na piśmie w ciągu pierwszego dnia pracy, już po dopuszczeniu do pracy, to w zasadzie za każdym razem, kiedy pojawia się inspekcja, można stwierdzić, ten pan czy ta pani jest właśnie pierwszy dzień w pracy i tak dniami, miesiącami, może latami. Na komisji sejmowej minister Mleczko powoływał się, powołując się na dane Inspekcji Pracy, wskazywał, że wykazano w roku dwa tysiące dwunastym trochę ponad dziesięć tysięcy w czasie kontroli przypadków pracy bezumownej. To oznacza, że w skali gospodarki jest to nic nieznaczące. Mówił to, pomimo że główna inspektor pracy obecna przy tej dyskusji podkreśliła, że te dane w żadnym wypadku nie mogą służyć do oceny skali zjawiska, bo wykazano je w sytuacji, gdy pracodawcy byli powiadomieni o kontroli, że jest ten obowiązek uprzedzania przed kontrolą. I wykryto, czy stwierdzono tylko te przypadki, gdzie pracodawcom nawet się nie chciało tych osób pracujących na czarno, tak powiem, usunąć w tym momencie z firmy. I to wynosiło, czy ta, ta liczba tych, bezrobo-, tych tak funkcjonujących osób wyniosła ponad dziesięć tysięcy.
Od lat jest wiadomo, to jest stałe, że, że inspekcja wykrywa tylko nikły procent, mały procent rzeczywistej patologii. A więc z całą pewnością dzisiaj w Polsce możemy mówić o dziesiątkach, setkach tysięcy osób pracujących na czarno. Platforma wnioskuje o odrzucenie czy zmiany prawa, wprowadzenie obowiązku wręczania umów na pra- o pracę przed dopuszczeniem do pracy, żeby w ogóle stworzyć możliwość choćby walki z pracą na, na czarno, o odrzucenie tego wniosku w całości. To pokazuje rzeczywiste intencje. I kwestia druga. Przyznanie Inspekcji Pracy większych kompetencji w zwalczaniu umów śmieciowych przez wydawanie nakazów, zawarcie umowy o pracę i to pracodawca. Dzisiaj to musi pracownik iść do sądu, ale wówczas to pracodawca musiałby iść do sądu i udowadniać, że to on ma rację, że ta umowa była rzeczywiście umową cywilnoprawną, a nie stosunkiem pracy. Również w tym przypadku Platforma jest temu przeciwna, wnioskuje o odrzucenie tego w całości. I jest to rozwiązanie nie tak jak to, które chce proponować Platforma, podwyższające koszty pracy. To jest wyłącznie rozwiązanie poprawiające egzekucję już istniejącego prawa. Platforma broni się przed tym, wnioskuje, tak jak mówię, o odrzucenie jej w całości. To pokazuje hipokryzję tych działań, rzekomych intencji ograniczania umów śmieciowych.
Szanowni Państwo, <clears throat> pozwólcie, że teraz zacytuję ważkie słowa. Zbyt niskie płace, nieskorelowane z wyższym wzrostem wydajności, cynicznie niskie stawki za godzinę, kilkanaście razy niższe niż w Niemczech, to wszystko przy, przyspiesza emigrację i przyczynia się do kryzysu systemu emerytalnego. Tolerowanie tego, że małe firmy płacą stawki znacznie poniżej płacy minimalnej, jest to świadome przekształcanie Polski w rezerwuar zawodów pracy przede wszystkim, zasobów pracy przede wszystkim dla Niemiec, kosztem degradacji całego systemu. Pani profesor, to mocne słowa. To właśnie pani profesor Jadwiga Staniszkis powiedziała w wywiadzie dla naszego magazynu.
Ja miałam okazję uczestniczyć na zaproszenie pana przewodniczącego Dudy w spotkaniu na, na gruzach tej komisji trójstronnej i myślę, że nie byłabym tak pesymistyczna. To nie jest kwestia, że ten dialog upadł, choć ta nowa formuła proponowana jest znacznie lepsza, dwustronna, pracodawcy i związki pod egidą Sejmu. Ale zauważmy, co się stało. W tej chwili mamy równoległe Wystąpienia różnych środowisk, pan prezes N B P Belka z raportem o pracy, profesor Hausner, który powtarza argumenty, że tego typu polityka zatrudnienia i polityka płacowa ustabilizuje Polskę na, w pułapce, jak on mówi, krajów o niskich dochodach, a to wydusi inwestycje, że y, założenie y, związku niskiej płacy y, y, jako czegoś, co przyciąga inwestycje, nie jest potwierdzane y, badaniami, bo ta niska płaca lokuje się w innych miejscach, albo tam, gdzie są bardzo wysokie zyski, jak w handlu, albo w firmach, które, których odbiorcą jest państwo, ochroniarskie, sprzątanie i tak dalej. Także te poglądy, które wydawało się niedawno, że są oszołomstwem, są populizmem, dlatego partie polityczne tak się wahały, żeby podjąć ten temat, zostały podjęte przez środowiska technokratyczne, zostały podjęte przez pracodawców. Na tym spotkaniu na gruzach Komisji Trójstronnej był list Lewiatana, że luka między wydajnością a płacami rośnie i y, rośnie w sposób niebezpieczny dla rozwoju. Te argumenty, te argumenty są podchwytywane i myślę, że to jest wielki sukces, wielki sukces Solidarności. To, że sięga do analiz instytucjonalnych, że zaczyna pokazywać te problemy w perspektywie skutków dla przyszłych pokoleń, to jest coś, czego w, ty, w tym, no pan przewodniczący Śniadek zna tą maszynę sejmową. Nie dostrzegaliśmy, bo tam to było, była reakcja na, często na tematy ważne, ale w tym momencie no, nie pierwszoplanowe. I ja no, jestem w jakimś sensie dumna, że po tym okresie, kiedy Solidarność zdecydowała się na bardzo trudną rolę parasola nad tymi pierwszymi reformami y, y, transformacji. Kiedy mówiło się, no nie ma kapitalizmu bez kapitału, to trzeba wy, no, znikąd odna- odnaleźć. Nie będziemy przeszkadzali. Potem y, nie była dostatecznie, y, nie, nie była, miała słuszne argumenty, ale nie, nie zyskała sojuszników także u tych, którzy Pozornie są przeciwnikami pracodawców. W tej chwili pracodawcy, pracodawcy, to co mówił pan, pan Duda, ci, którzy trzymają, działają w sposób zgodny z regułami gry w polityce płacowej zatrudnienia, przegrywają. A przecież ta, ten postulat Solidarności, żeby wprowadzić jako warunek do ustawy o zamówieniach publicznych obowiązek no, przynajmniej siedemdziesiąt procent ludzi zatrudnianych na umowy, także dla firm zagranicznych, jest absolutnie do spełnienia, bo w sferze usług, inwestycji drogowych, innych nie, nie obowiązuje jeszcze dyrektywa, która by to hamowała. W tej chwili Solidarność pokazuje, że potrafi być skuteczna, potrafi używać y, y, struktur europejskich i to nie tylko składając skargi, ale budując koalicję z Europejską Federacją Związków Zawodowych, gdzie ta federacja wcale nie ma interesu, żeby masowo migrowali polscy pracownicy, gdzie w Niemczech obniża się do sześćdziesięciu trzech lat wiek emerytalny, co oczywiście byłoby takim impulsem. I oni wolą nacisnąć przez kanały w Brukseli, żeby tą sytuację u nas na miarę rozwoju, tylko tyle, ile pozwala wydajność, a pozwala na znacznie więcej poprawiać. I ta umiejętność europeizacji problemów, czego nie umieją partie, a y, nauczyła się Solidarność także dzięki swoim przedstawicielom, tym jak Niemiec z pierwszej Solidarności, teraz w nowej roli y, świetnie, świetnie się sprawdza. To jest coś, co umiejętność współpracy z innymi związkami. To, co wtedy wydawało się niemożliwe, w tej chwili tworzy wzajemne zobowiązania. I myślę, że po tym okresie zawieszenia, kiedy Solidarność zagryzała zęby, żeby nie przeszkadzać w transformacji i kiedy pozwolono na powstanie modelu rozwoju zależnego, modelu rozwoju z przedwczesną utratą potencjału przemysłowego, z zasadami regulującymi wcale nie zawsze narzuconymi przez Unię, które utrudniały rozwiązywanie problemów, po tym okresie zagryzania zębów zaczyna być aktywna w sposób, jak ja to nazywam, konstruktywnego radykalizmu. Taka polityka, jaką tutaj przyjęto, krok po kroku, instytucje, budowanie koalicji z przeciwnikami, wydawałoby się przeciwnikami, ale ludźmi, którzy też to rozumieją.
Konkret. To jest szansa na zwycięstwo i to jest coś, czego naprawdę przez te lata, to nie były lata stracone. Solidarność się tego nauczyła. W stoczni to były marzenia, odbudowa godności, yy, yy, nagle zdolność wyrażenia, na czym polega ta walka w komunizmie. A teraz jest takie nieefektowne posuwanie tego wózka do przodu i realne.